Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Blacku, a w tym odcinku Tech Kącika zaprezentuję wam zestaw warty około 2000 zł. Ale zanim jeszcze przejdziemy do samego sedna, zachęcam was do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji na moim kanale, jeżeli ten film wam się spodoba i będzie dla was przydatny, a tymczasem ja już przechodzę do samego meritum. Jeszcze takim króciutkim słowem wstępu, słuchajcie, link do całego zestawu będziecie mieli podany w opisie. Ok, a więc sercem naszego komputera będzie Ryzen 3 1200AF. Posiada on 4 rdzenie i 4 wątki. Jest wykonany w procesie litograficznym 12 nanometrów, a jego TDP oscyluje na poziomie 65 W. Chciałem tylko jeszcze dorzucić, słuchajcie, że jeżeli macie budżet w wysokości około 2400, około 2500 zł, to słuchajcie, polecam wam się zdecydować na wersję z i3 9100F, ponieważ jest ona wydajniejsza, ale tak jak mówię, trzeba troszkę do niej dorzucić. Oczywiście link do tego zestawu z i3 zostawiam wam w opisie. O wydajność w grach zawalczy karta graficzna RX 570 od Gigabyte'a. Posiada ona 4 GB VRAMu oraz jest zasilana jedną wtyczką 8-pinową. Jeżeli chodzi o wyjścia, mamy tu do dyspozycji jedno HDMI oraz 3 DisplayPorty. Jedynym jej minusem jest dość głośny układ chłodzenia. Małasem w naszym zestawie będzie budżetowa propozycja również od Gigabyte'a B450M DS3H. Jej plusami jest fakt, iż posiada 4 banki na pamięć RAM, które możemy tam wsadzić maksymalnie 64 GB oraz możliwość zamontowania szybkiego dysku M2. Funkcje RAMu będą pełnić dwie kości o łącznej pojemności 8 GB, taktowaniu 3000 MHz oraz opóźnieniach CL16 od Patriota. Dane będzie można przechować na już kultowym w moich zestawach dysku SSD od Plextora o pojemności 512 GB. Jest on zbudowany na pamięciach TLC, a jego żywotność to około 1,5 miliona godzin. Nasz zestaw zwieńcza nietypowa obudowa Trex od Cruxa. W tej cenie jest to jedna z niewielu propozycji, która posiada panel boczny ze szkła hartowanego. Rolę zasilacza będzie sprawować jednostka od Silentium PC Vero L3 o mocy 600 W. Zapytacie pewnie, czemu tak dużo. Ano dlatego, iż wersja o 100 W słabsza jest zaledwie 20 zł tańsza, więc aż grzech nie dołożyć do czegoś mocniejszego. A więc już będę się z wami żegnać. Jeszcze raz przypominam, że linki do zestawu macie podane w opisie oraz zachęcam do zostawiania łapki w górę i subskrypcji na moim kanale. I co? Widzimy się już na kolejnym live'iku albo odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!